Cześć widzowie i jak wiecie, długo mnie nie było, bo gdy robi, bo gdy robiłem ogólnie, no, filmy, to nie robił się głos, aż wreszcie postanowiłem, że zmienię właśnie, no, zmienię, zmienię, oj, zmienię program, który właśnie zmieniłem już. I w sumie jest całkiem lepiej. Co to? A Enderman. Całkiem lepiej jest. I mam nadzieję, że się cieszycie. Mam taką nadzieję. I y, jak będziecie chcieli, no to m- mogę od razu y, nagrać odcinek w Anarchii G G. Mam nadzieję, że chcecie. Y, Tam obojętnie. Zrobię sobie nowe konto na Anarchii, bo dosłownie na każdym trybie oprócz ten nowy, ten róż taki, ja go nie ogarniam, to, to w ogóle w niego nie grałem. No, jak chcecie, to mogę właśnie w Anarchii nagrać filmik. I to wszystko z mojej strony jak na razie.